Cześć, witam Was w kolejnym filmie, w którym zajmiemy się produktem takim jak Manta Cube FM MM420. No widać to w miarę. Jest to takie małe radyjko przenośne z akumulatorem, z odtwarzaniem kart mikro SD, z wejściem audio, wyjściem audio, zasilaniem 5V na... To nie jest mini, tylko to jest mikro. Mini, czy, które to jest które? To jest mini chyba, mini USB. Z drugiej strony mamy zwykłe USB, chyba to jest wejście, możemy sobie tu podpiąć na przykład pendrive'a z tego, co obstawiam, ale to zobaczymy w dalszej części filmu. Na początku zajmiemy się otworzeniem tego czegoś małego. Opakowanie jakieś takie już troszeczkę tutaj, jakieś takie nie za ciekawe, ale wybierałem tak, żeby było jak w najlepszym stanie i żeby nie było to jakiś wadliwy model, gdzie jest jakieś gniazdo przesunięte czy coś. Znalazłem takie, żeby wszystkie gniazda w środku tutaj dziurki wychodziły. Okej, no to wyciągamy sobie tutaj to. Mamy tu taką podstaweczkę plastikową, która nie wiem jako co ma służyć. Bo to ani się to jakoś, może by się nie rysowało. No nic, no dobra. Od góry była taka gąbeczka, która tutaj antenkę nam chroniła. Antenka jest wykręcana czy nie? Chyba nie, ona jest na stałe. Antena dość długa. Fajne małe ustrojstwo, dobra. Jak to tutaj wygląda? Z przodu jest wyświetlacz, na którym jak widać jest tutaj informacja, z czego akurat jest coś odtwarzane. Jest to USB, SD, FM, MP3, play, pauza. Mamy guziczki do podgłaszania, przewijania, zmiany modu, włącznik, on-off. No i z tyłu jest głośnik. No i okej. Spróbujmy, zobaczmy, czy jakoś na akumulatorze fabrycznym coś tu jeszcze działa. Ojejku. O, mam jakąś muzykę. Dobra, wyłączymy, żeby mnie za prawa autorskie nie ściągnęli. Zamykamy to i zobaczymy sobie jeszcze przy okazji unboxingu, co tam dalej się mieści w tym pudełku, bo to już za długo ten schodzi z tym jedną rzeczą. Jak się to otwiera tutaj? Chcę to wypchnął tylko. Co nie wyjdzie. Dobra. Pudełeczko się już wydostało. Tutaj już mamy tylko ten plastik pusto, ta gąbeczka zostaje. No i mamy to pudełeczko. Dobra, co jest w tym pudełeczku? Ono się jakoś tak śmiesznie otwiera na boki. Okej. Z jednej sobie strony otworzę. I jest tak. Kabel. Dwa kable są. Jakoś tak w dotyku tak słabo to kiepsko to wygląda. Widzę, że można sobie tego użyć jako jakby głośnik do telefonu na przykład, albo do jakiegoś innego odtwarzacza MP3, co może być fajnym zastosowaniem, bo jest kabel z jacka na jacka 3,5. Jak to wchodzi jakoś wyjście, to wejście aim.
Siedzi sztywno, w miarę fajnie wchodzi, nie jest tak, że jakoś to te lata czy coś. Więc chyba dobrze to zwiastuje. Nic, w dalszej części filmu sobie to przetestujemy, ale teraz jeszcze zobaczmy, co tu dalej jest. Jest kabel, ten USB mini. No, krótki dość, ale wystarczający. Ważne, by miał jakąś transmisję w miarę. I jeszcze mamy jakiś papierek. Zobaczmy, co w tym papierku jest. Obstawiam, że to jest instrukcja, co akurat by mi się przydało. <laughs> User manual, tak, to jest instrukcja. Oj, to po polsku jest. Cechy. Klasyczna i nowoczesna wydajność. Jest chwalone jako arcydzieło wśród typu urządzeń do odtwarzania dźwięku. No, wydajniejszy głośnik, to się zgadza. Dobra, coś tam jest, jakieś ten, kilka sposobów zasilania akumulatora przez komputer USB, zasilacz DC 5V pozwala. Fajnie, metalowa powłoka? Gdzie to metal jest? Może jakiś tam jest, ale to... Ok, mamy opis funkcji. Antena rozkładana, USB port, mikro SD czytnik, zasilanie DC 5V. I tutaj mamy opis tych guziczków. Wciśnij, aby wybrać wcześniej zaprogramowaną stację radiową lub wybrać poprzednią piosenkę. Przytrzymaj dłużej, aby zmniejszyć poziom dźwięku. No to już akurat to sobie ogarnąłem. To drugie jest to samo, tylko żeby zwiększyć dźwięk, wzmocnić. Później mamy wciśnij, aby rozpocząć lub zakończyć odtwarzanie piosenki w trybie radio. Wciśnij, aby rozpocząć automatyczne wyszukiwanie i zapisywanie stacji radiowych. No nieźle, nie trzeba jakoś szukać po stacjach, tylko nam wyszukuje wszystko, co znajdzie i mamy kolory, rezystancja głośnika 4 ohmy, stosunek sygnału do szumu 80 dB, częstotliwości, zakres, moc głośnika, to tego już nie rozumiem. No i dalej mamy po angielsku to samo. Dobra, i to by było na tyle z tej części filmu. Zapraszam do jakichś testów reszty jakby funkcji. W tej części filmu zajmiemy się ogólnym testem radyjka, czyli po kolei przetestujemy funkcję radia, odtwarzanie z USB, odtwarzanie z microSD, użycie jako głośnik, podpięcie słuchawek, ładowanie, wykonanie i ogólnie podsumujemy całe urządzenie. Tą część filmu nagrywam już w momencie, gdy przez jakiś czas używałem tego radyjka, także już mniej więcej wiem, jakie ono ma funkcje, jak ich używać i co ono może tutaj z siebie dać. Na początek zajmiemy się funkcją radia. Czyli trzeba sobie antenkę rozwinąć, rozłożyć tutaj. W moim domu za bardzo żadne radia konkretnie jakoś nie łapią za dobrze, także będziemy musieli się nacieszyć tym, co znajdziemy. Włączamy. Już sobie stację wynalazłem, wyszukałem jakieś.
Ale od początku, jak to działa? By korzystać z radia, na początek musimy przytrzymać guzik play stop, play pauza stop i guzik ten programuje nam radio, czyli przeszukuje wszystkie stacje i wyszukuje najmocniejszy sygnał, a później nam to przyporządkowywuje do konkretnych kanałów, które później zmieniamy pojedynczym kliknięciem tego przesunięcia. Czyli teraz na przykład złote przeboje mi złapało, no ale w domu mi złotych przeboi dobrze nie odbiera, więc klikam i mamy drugi.
Mrożonego szpinaku lub świeżego.
I tu złapało co innego. Tutaj już troszeczkę szumek. I tu jest coś wyraźnie. No i mniej więcej na tej zasadzie to działa. Jeśli klikniemy pojedynczo w trybie radia, nic się tu nie dzieje, mod też się nic nie dzieje. Gdy wyłączymy, zostawimy go na nie wiem ile tam, nie testowałem pod tym względem, ale włączymy z powrotem, będziemy mieć stacje zapisane. Jedyny jaki minus jest w tym momencie, że za każdym razem, no nieważne na jakim trybie jesteśmy, za każdym razem gdy wyłączymy i włączymy, głośność się nie zapisuje i zawsze startuje od poziomu chyba tam 18, więc to jest dość głośno. O dziwo, bo to jest dość mały głośnik, więc nie wydawałoby się, żeby to było tak głośno. Okej. No to z radia by było na tyle. Nie wiadomo jakiej to siły nie ma, bo jednak antena jest mała. Takiemu radiu samochodowemu to nie może dorównywać, gdzie antena to jest, antena jest dość wysoko, jest dość duża, ale jak na te warunki ono i tak bardzo dobrze odbiera, nie jakoś nie gubi stacji, nagle się coś dziwnego z odbiorem nie dzieje. Więc jeśli mamy dobry, mocny sygnał, będzie to radyjko fajnie nam tutaj grało. Drugą funkcją, jaką przetestujemy, jest odtwarzanie z USB. Do tego celu mam przygotowany jakiś taki pendrive no name, prawdopodobnie to jest jakiś z Goodrama. Najważniejsze, żeby pendrive był sformatowany w FAT32, byle nie w NTFS, chociaż chyba nie testowałem nawet, ale z tego co wiem, właśnie te takie odbiorniki śmieszne, co mają USB, NTFS-a za bardzo nie czytają. Także wpinamy sobie normalnie pendrive'a i odpalamy. Oczywiście głośność nam to na 20 wywaliło. I co najlepsze w pendrive'ie. W momencie, gdy go wepniemy pierwszy raz, to nam za bardzo go tutaj nie wyszuka, włączy się radio, ale w momencie, gdy tylko klikniemy mode, automatycznie nam się na pendrive'a przełączy. I kolejna fajna funkcja, jak pewnie zauważyliście, muzyka nie odtwarzała się od pierwszej minuty. A to dlatego, że tego pendrive'a już przed chwilą używałem w tym radyjku. Zapisuje nam się jakoś, no nie wiem, jakiś kod pendrive'a czy coś takiego i w momencie, gdy wypniemy go i wepniemy, a w międzyczasie jest na przykład wyłączone urządzenie, zapamięta nam się, który utwór i w którym momencie został wyłączony. Czyli na przykład teraz sobie wyłączę, było minuta 17, jak widzieliście pewnie. Odepnę, wepnę, włączę Pomijając fakt, że jest znowu głośno, leci nam to dalej. To jest moim zdaniem bardzo fajna funkcja, jeśli na przykład słuchamy jakichś audiobooków czy czegoś w tym rodzaju, albo mamy po prostu bardzo długą listę odtwarzania i nie chcemy, żeby nam się tutaj to powtarzało. Pojedynczym kliknięciem oczywiście zmieniamy utwór. Przygotowałem sobie dwa utwory z katalogu Google, tam, raczej z YouTube'a, tam co mają, YouTube udostępnia jakieś tam darmowe muzyki. Jedno właśnie ma takie wysokie dźwięki, tak jak to, a to drugie jest po prostu takie niższe, chociaż tam za bardzo też niższych nie ma. Ale jeszcze przetestujemy może przy okazji pendrive'a głośność, jaka jest maksymalna do uzyskania. Przy maksymalnej głośności już to nie jest taki bardzo, nie jest już taki czysty głos, troszeczkę zaczyna tak delikatnie trzeszczeć, ale o dziwo nadal jest w miarę dobra jakość. Okej, no to z pendrive'a chyba by było na tyle. Kolejną funkcją jest odtwarzanie muzyki z gniazda kart microSD TF. Okej, no microSD. Wejście na tą kartę jest na tej zasadzie takiego kliknięcia, czyli wpychamy i ono nam tak zaskakuje. Jeszcze raz jak wepchniemy, to wyskakuje. To tak jak w telefonach jest mniej więcej najczęściej zastosowane, chociaż czasem jest po prostu wsuwane, ale to jest bardzo fajne, gdyż ta karta nam tutaj bardzo delikatnie tylko wystaje, więc jest małe ryzyko uszkodzenia i wygląda to dalej zgrabnie. Włączamy i działa to tak samo jak z pendrive'a, chociaż tym razem akurat szybko połapało się. To odtwarzało mi od tego samego momentu co z pendrive'a? No aż takie cuda chyba się nie dzieją. Chwila, jest 15. Zobaczę, bo to aż dziwne. Ale jak wyjmiemy kartę, włożymy, też będzie coś takiego, że nam zacznie otwierać z tego ostatniego momentu. Tak, 15. Dobra, wyłączymy to. Wepnę jeszcze pendrive'a z ciekawości, bo tego jeszcze nie sprawdzałem w ten sposób. Nie, to zapisuje nam się port, dobra. <laughs> Czyli po prostu jak używamy tego samego nośnika, wypniemy go, włożymy, a w międzyczasie na przykład używamy radia, więc nam się tutaj zapisze, w którym momencie odtwarzaliśmy tą muzykę z karty lub pendrive'a. Jeśli na przykład mamy podpiętego pendrive'a lub kartę, możemy nadal sobie używać radia bez wyjmowania tego nośnika, tylko że sobie coś tu chyba nie trafiłem teraz. O kurde.
Ok, wepniemy jeszcze raz tą kartę. Wsadzimy tutaj. Włączymy radyjko, automatycznie się włączy radio w sumie. Przełączymy na to, to jest dalszy ciąg tej muzyki. Ściszę przy okazji. Ale gdy klikniemy mode, mamy dalej radio. Tylko antenę zwinąłem, więc
1/4 szklanki oleju.
no. Kolejną funkcją, jaką przetestujemy, będzie użycie radyjka jako głośnik, czyli użyjemy sobie tutaj wejścia jack 3,5 mm jako in, czyli wejście. Mam tutaj przygotowany telefon. Jest ten bardzo solidny kabel dołączony do radia. Podpinamy. Wykryło jako słuchawki. Podpinamy. W tym momencie jak włączymy radyjko, klikniemy mode, wyświetla nam się line, czyli po prostu jakby ono jest tylko w stanie podgłaszania. I wybierzmy sobie oczywiście tą samą muzykę przygotowaną wszędzie. Jak widać, co to, gdzie mi się ostrość podziała? Ok. Jak widać też sobie to fajnie działa w ten sposób. Ok, to nam dba o dźwięk. A tu podgłosimy do maksa w telefonie. A tutaj mamy to 25. Zmieńmy teraz utwór. Jak widać też bardzo fajnie się to sprawuje, więc w tym momencie mamy na pewno głośniej niż z telefonu, bo już sprawdzałem. Nawet mogę jeszcze to tak zrobić. No jest różnica w jakości i w głośności. Kolejną funkcją, jaką przetestujemy, będzie podpięcie słuchawek, czyli użyjemy sobie wyjścia jacka out, jack out. I do tego mam tutaj przygotowane takie jakieś śmieszne słuchawki z jedną słuchawką. Znaczy to nie jest, że urwane, tylko po prostu takie są. Podpinamy tutaj, włączamy. Tylko włożę pendrive'a, żeby mi tego radia trzeszczącego nie wrzucało. I od razu minus, jaki tutaj jest tego radyjka, to jest to, że nie włancza nam się, raczej jak podpiemy po prostu słuchawki, nie jest tak, że wyłączy się ten głośnik. Jedynie jest tak, że działa tu, ten i słuchawka, ale słuchawki nie mam za bardzo jak wam pokazać, jak przetestować, że to działa. Gdzie tu jest ten mikrofon? Mógłbym to przyłożyć do mikrofonu, ale wątpię, żeby było słychać.
Jak będzie słychać, to będzie, jak nie, to nie. W każdym razie działa elegancko, też jest fajna, jakość jest taka sama, nie ma jakiegoś spadku, a jedynie właśnie ten minus, że nadal ten głośnik tutaj działa i nie jest tak, że się wyłącza, gdy się podepnie tutaj tego jacka. Co moim zdaniem jest w tym momencie bezsensowne podłączanie słuchawek. Chyba żebyśmy podłączyli sobie na przykład głośniki, wtedy możemy po prostu i mieć z tego głośnika i z tamtych głośników, więc ogólnie muzyka będzie głośniej przy użyciu małego urządzonka odtwarzającego. Kolejna kwestia, jaką chciałem poruszyć, jest to ładowanie. Radyjko nie ma jakiegoś tutaj, nie ma diody kontroli ładowania, po prostu podpinamy i to się ładuje. I w momencie, gdy się ładuje, jest tutaj taka dioda, którą jak włączymy radio, po prostu ona nam się tutaj cały czas świeci. No i w ten sposób cały czas sobie ona tutaj mruga na zielono i są jakieś różne programy. I tu jeszcze trochę widać, w tym miejscu się świeci. To jest ogólnie, można odkręcić antenę w tym miejscu, jest śrubeczka. I tą diodę gdzieś tam też jeszcze miejscami widać, na szczęście z przodu nie. I po prostu najlepiej jest moim zdaniem użyć ładowarki, która ma po prostu kontrolę tutaj, czyli w momencie, gdy naładuje, wyłącza się. No oczywiście można użyć mocniejszej, bo ja tu mam akurat 500 mAh, czyli takiej standardowej, tyle co daje nam gniazdo USB 2.0. Ładuje się dość długo na takiej ładowarce, więc chyba bateria albo jest dość mocna, albo ma kiepski tryb ładowania, ale wydaje mi się, że bateria jest właśnie dość mocna tutaj, ten akumulator. Gdy ładowałem tą ładowarką, zeszło to kilka godzin, a radyjko później grało gdzieś, nie wiem, 2-3 godziny. Nie liczyłem dokładnie, ale tak na oko mniej więcej to tyle trwało działanie na tak połowie głośności. W kolejną kwestię, jaką poruszymy, będzie wykonanie, czyli jak to wszystko tu jest mniej więcej zrobione i tym podobne. Co do wykonania, to mogę powiedzieć tylko tyle, że jest to urządzenie, które po prostu ruszyło tam w Chinach jakaś seria i różne firmy sobie zamawiają egzemplarze tego i wypuszczają pod własną nazwą, bo już widziałem z innych firm po prostu identycznego wyglądu, tylko na przykład zamiast gniazda mikro SD było gniazdo SD, o i tu chyba było mikro USB zamiast mini USB jako zasilanie. I to była taka różnica, a tak to wszystko wyglądało identycznie i cena się różniła o złotówkę i inny był napis. Także to po prostu jest na tej zasadzie jakoś produkowane. A co do wykonania, no to głośnik tu z tyłu, cała ta siateczka jest bardzo fajnie tutaj dopasowana, chociaż tu jest taka delikatna szparka, którą widać dopiero jak się przyjrzymy. W kamerze aż tak dobrze tego nie będzie widać. Poza tym nie ma jakichś takich tutaj niedociągnięć. Jedynie przy tych niektórych egzemplarzach, jak kupowałem, to było tak, że na przykład to gniazdo nie było idealnie na środku, tylko było...
Było widać, że jest troszeczkę takie tam przy środku jakby przesunięte. Tutaj też idealnie na środek nie wypadało, ale to nie jest jakoś dużym problemem, bo i tak zawsze to wszystko nam spasuje. Tutaj jakaś ryska jest, ale to chyba już ja zrobiłem. Obudowa wydaje mi się, że jest dość podatna na rysowanie. Podstawka jest dość fajna, bo to stoi w miarę stabilnie, jakoś tam się nie ucieka nam i nie rysuje się ani podłoża, ani urządzenie się nie rysuje. Z przodu mamy zamontowaną taką jakby folię, którą sobie w tym momencie zdejmę, bo ta folia już koło guzika tutaj on-off się ładnie nam tutaj tak pogniotła, poprzeciągała. Chciałem po prostu poczekać do filmu, żeby ją zdjąć. Jeśli to ściągniemy, po prostu mamy tu taką lśniącą powierzchnię, w której odbija się niczym w lustrze wszystko to, co jest na wprost radia, czyli w tym momencie ja. Mogę tu pomachać. I w kamerze to niezbyt dobrze, ale jak tutaj wypalcuję to dobrze, to już może nie będzie tak. No i już jest lepiej, już tak bardzo nie odbija. No i co? No mamy ten wyświetlacz, który też jakby nie jest za bardzo na środku tego, co? No ale tego wcześniej nie zauważyłem, tu jest taki pasek, widać, że ten wyświetlacz nie jest za bardzo ustawiony tak, jak powinien być. Ale akurat to, co ma wyświetlać, jest widoczne. Guzik tutaj włączania, wyłączania. Wszystko fajnie tutaj działa. Te guziki trzeba dość mocno dociskać, nie jest tak, że tylko sobie pstrykniemy i jest, tylko trzeba tak z wyczuciem tak docisnąć. Ale poza tym chyba nie ma co narzekać jak na cenę 40 zł. Jedyny jeszcze taki tu jest taki mankament, czyli tutaj w rogach widać, że to jest tak jakby trochę zadrapane czy coś. O, w tym miejscu. Takie niedokończone, takie niewykończone, widać, że słabe materiały i po prostu przy montażu pewnie czy coś jest tutaj jakby zarysowane. Cały pokój pokażę. I to by było na tyle, jeśli chodzi o wykonanie. Podsumowując, radyjko jest jak najbardziej warte swojej ceny. Wszystkie funkcje fajnie się spisują, szczególnie zapisywanie. Najbardziej mi się właśnie podoba to, że zapisuje, w którym momencie utworu zostało radio wyłączone. Jedyny minus to, że jak się podepnie słuchawki, to się nie wyłącza, albo nie mamy jakoś na to wpływu, bo mogłoby być na przykład jakimś guzikiem to przełączanie tego. A tego chyba nie ma, chyba żeby użyć... Nie, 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 nie. Chociaż? W ogóle tak jeszcze nie testowałem jednej rzeczy, sprawdzę na szybko.
Część lub płatków owsianych.
No tak, nie mamy...
20 deka
Aha. Jest pauza. Okej. No to dobra, będzie po prostu pauza. Ale pauza działa, bo w ogóle pauzy nie używałem wcześniej, jak testowaliśmy. Okej.
No i jeśli ktoś potrzebuje takiego urządzonka, bo to jest bardzo fajne przy wyjazdach, czy jeśli na przykład coś robimy w ogródku, można sobie postawić nagle gdzieś i sobie włączyć. Także do takich celów to polecam, ale pewnie do słuchania muzyki tak na co dzień to i tak wszyscy używają telefonu. Ale jakby ktoś czegoś takiego szukał, to jest bardzo fajne urządzenie spełniające swoją rolę. I to było na tyle w tym filmie, także komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i dzięki za oglądanie. Do usłyszenia.